Siemka, witam w nowym odcinku. Kolejny raz ale samonowanie na L F-a. Zobaczcie sobie, co tu możemy dostać. W sumie to to. Czy jakiś sparking mnie tutaj interesuje? Nie, ale G T. No i jeszcze Golden... Dobra. A jest tu, dobra, jest tu God of Destruction top, bo, bo na niego poluję. Aby mieć go na Zenkaju. Dobra, lecimy z tym. Najpierw trzy razy. <clears throat> Cholera, nienawidzę być chory. E. E, ja już czasami to widzę. No to też będzie tyle. I może sparking? O, dwa. Ładnie. Tak Future i tak Vegeta Clan do dupy, tylko że ten tak Future buffy są w miarę dobre. Okej, lecimy z kolejnym. O, bez jaj. Za pierwszy nie będę miał. Dobra, nie, chyba tutaj nie ma free stepu. E, może będzie dobrze, lecz tutaj raczej nie pójdzie do za dobrze. I tylko się przemienił w Super Saiyana. Może wygra. Taj. Czyli remis. Tutaj najprawdopodobniej same Extreme i Heroesy. Tak. Nawet jednego sparkinga nie było. Syf. Yy. To tak G T. O! Mam wreszcie jakieś błafy. Chyba czwartego stepu nie, nie mogę nagrać jeszcze. Jak coś, to po prostu pozbieram. O! Sparkingi. Jak nic. Przynajmniej jestem już pewny, że jeden będzie. Goku wygrywa. Normalny napis i nie przemienia się w Super Saiyana. Jak mówię, jeden sparking. Nie daje, nie daje górę więcej. Ale... Uuu, nieźle. Nie spodziewałem się tego.
Nieźle. Nowy L F. Nie, ej, ja się naprawdę tego nie spodziewałem. Myślałem, że jeden Sparking. A. Dobra, tak szczerze to zrobię kolejny odcinek z tego. Drugą część. To jest, powiedzmy, że to będzie pierwsza część po prostu. Tylko czekajcie, czy to jest coś jeszcze innego? Kuźwa, nie mam ticketów. Dobra, no to zakończymy ten